Cześć moi drodzy, co tam u was? Bo u mnie dalej zaciumkane 30 stopni na dworze, mieszkanie nad morzem, jakie to cudowne. Stojące na twoją głowę, wiatr rozwala ci włosy i cały czas upał. Dlatego dzisiaj po raz kolejny wychodzimy poza ambitne formaty, dlatego u Boruciaka, jako Boruciak, będziemy komentować, uwaga, Teletubisie!
Teletubiś pedał. Teletubiś pedał.
Hejo! Odcinek u Naruciaka był trochę dziwny. Mam nadzieję, że dzisiejszy będzie zabawny. Jeżeli będziecie chcieli obejrzeć kolejny odcinek, w którym oglądam Teletubisie, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli będzie ich 40 tysięcy, to pojawi się kolejny odcinek z Teletubisi. A jak na razie, <laughs> zapraszam. Cześć, Pindolku.
Gdzie się podziały teletubisie?
No gdzie? O Boże, ale cudowne króliczki! To ostatnia rzecz, która mi się będzie dzisiaj podobała. <laughs> Króliki są super. Chciałem mieć królika, a mam kota, który mnie nienawidzi.
Do biegu, gotowi, start.
O ci chodzi? Przepraszam, że taki niemiły już na starcie. No i idzie sobie. No i gdzie idziesz? Gdzie z tym pidolem zasuwasz? No powiedz mi, gdzie z nim idziesz? I znowu dziurka i mieczyk. Dziurka i mieczyk. Paluszek, kółeczko, nieważne. Jestem najmłodszym youtuberem z top 100 youtuberów. To dziwnie świadczy o reszcie youtuberów. Ale weź się tak do mnie nie zbliżaj i nie mów tam coś pod nosem, bo ja zaczynam panikować i się boję. Przestań!
Hejo!
O! O!
Hejo, Dipsy!
Hejo, Tinky Winky.
Jezu, jak oni powiedzieli teraz tak wyraźnie, bo oni zawsze mówią takie... A teraz tak mega wyraźnie w końcu coś do siebie powiedzieli. I na zasadzie, o jaki masz fajny pępuszek, ale fajny pępuszek, ale super pępuszek. Albo, no pokaż cycka, pokaż cycka, pokaż cycka, pokaż cycka, pokaż cycka, pokaż cycka.
O. O. Tuli, tuli.
Jezu Chryste, przestań, przestań mi to robić!
O!
No i stanął na chuj temat.
Patrz.
No fajny, duży, ciekawy, serdeczny, długi.
Patrz, patrz!
Patrz, patrz, ja prawie takiego samego mam! O kur... Wow, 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 wow.
O!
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 Jeszcze, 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 jeszcze.
Tylko biedronka nie ma ogonka.
O! O! Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze raz, bo nie usłyszałem!
Ramiona, kolana, palce, kolana, palce.
Jeszcze raz to powiem, to się zabije.
Głowa, ramiona.
Kolana, palce.
Teraz ja się tak zastanawiam, że ten teletubisiek żółty to jest morderca. To się on jest żółty czy jaki, bo ja jestem colorblind. Ja nie widzę kolorów. Ale akurat kolorów to nie widzi większość mężczyzn. Ja znam 4. Bo wydaje mi się, że na jego głowę, gdzie ma swojego bolca, bardzo dużo rzeczy się nabija. Tak tylko mówię, jako 19-letni youtuber.
Głowa, ramiona, kolana, palce.
Jezu, kurwa.
Głowa, ramiona.
Głowa, palce, ramiona, zamknij mordę.
Głowa, ramiona.
Kolana, palce.
Ten to dopiero zawsze szczai. O, o!
Głowa, ramiona.
Kolana, palce.
Znowu?
Głowa, ramiona.
Kolana, palce.
Głowa, ramiona.
Zamknij łeb! Zamknij łeb! Bardzo kurwa dobrze, że się wypierdoliłeś. Bardzo ci dobrze! Leż tam grubasie otyły, zalany, zalańcu, zalany. Nienawidzę teletubisi. Czemu w Sopocie tyle ludzi chodzi? Gdzie wy wszyscy idziecie? Polaki, cebulaki na plaży. Aż wszyscy mnie teraz już zaczęli wkurwiać. 3 minuty teletubisi, a ja już nie mogę.
O, głowa, ramiona.
To dziecko to ma taką bombę, że ja pierdziu. Jak ono chyba na jakiejś heroinie leci. Koks, LSD, dinozaur, krokodyl. Czuję się dziwnie, jak oni się tak tulą.
Tulimy.
To nawiedzone jest jakieś. I znowu jeden ma bolca, drugi ma kółeczko. <laughs> I to jeszcze jest ten <laughs> czerwony.
Bo.
<laughs> To jest k***a mistrz. <laughs> Jaki to jest luj. Chyba sobie kupię misia właśnie tego teletubisia. Wow, ale mi się zrymowało.
Hej, opo. Hejo, lala.
Nie wiem co zrobić. Mam downa, odbijam się brzuchami, nie mogę, o jest. I co jeszcze ruszasz tymi pośladami tak? Lewo i prawo. Może szukasz tatusia? Ale ukradłem tekst Naruciakowi.
<laughs> Ten ma wyjeba. <laughs> Jak to jest w ogóle najlepsza postać na świecie. Jak on miał bo... Ale wy dopiero wstaliście. Poza tym się chodzi spać w czwórkę, a nie w dwójkę. O Jezu, jak to jest urocze. O. I teraz ten odwali odkurzać. Dawaj, teraz sprzątamy. Czy ona sobie wali konia, czy co ona teraz robi? Okej, to zaczyna śmierdzieć pedofilią. To pierdnął? To to zrobił? Ho?
Patrz! O, patrz!
Teletubbies pedał. Co? Teletubbies.
Nie, nawet nie zaczynaj, nawet tego nie mów.
Oczy, uszy, usta, nos. Oczy, uszy, usta, nos.
Oczy, uszy, zamknij!
Jeszcze, jeszcze!
Nie!
Oczy, uszy, usta, oś.
Oczy, uszy.
Zamknij łeb!
Hejo!
Ejo!
Pewnego dnia w krainie Teletubisiów Po naśladowała Tinky Winky.
Dzięki, ziom! Dawaj, naśladuj!
A śladuję Tinky Winky.
Talent! No to dawaj! <laughs> Jak to Po cały czas robi tak i to jest strasznie śmieszne. Ona wiedziała, co to dab, zanim to było modne.
Tinky Winky skacze w górę i w dół.
Weź, bo trzęsienie ziemi zrobisz i co wtedy? <laughs> Jaki to jest luk.
A śladuję.
O Boże, jaka ta... <coughs> O nie, o nie, o nie! Będę musiał ją odciąć po tym odcinku.
Hop, hop. Hop. Hop.
Ile oni jeszcze będą skakać? Ja bym się już zmęczył. On już nie skacze, on zrobił tak. I on powiedział, ja już nie skaczę. Ho, ho.
A ten to... O co w ogóle w tym chodzi? Dlaczego on tam jest? Czy to jest jakaś poprawność polityczna? Czemu tam jest dziecko? To znaczy niemowlę. To znaczy nieworodek. Co on tam robi?
Po naśladuje Tinky Winky.
Od dzisiaj jak będę do was mówił się witał, to siemanko, z tej strony Naruciak, co tam u was? Ej, to jest serio zajebisty pomysł.
Potem Tinky Winky wyciągnął się bardzo wysoko.
Potem Tinky Winky wyciągnął shotguna i strzelił Po w ryj. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się on wam spodobał, takie tam śmiechy i wrechtanki, to zostawcie łapkę w górę, jeżeli będzie ich 40 tysięcy, to wtedy pojawi się kolejny odcinek. Jak na razie wam bardzo dziękuję, życzę wam miłego dnia i te inne sprawy. Zapraszam was również na moją grupę na Facebooku, na której już jest nas ponad 120 tysięcy, to jest dużo ludzi. A jedyne co tam robię, to tylko ja tam coś piszę. I nikt inny, brzmi jak super zabawa, co nie? Jak na razie dziękuję i elo!